Volkswagen Multivan wchodzi w kluczową fazę, a więc dobieramy elektronikę i montujemy to wszystko do samochodu. Elementem najważniejszym w tym systemie będzie wzmacniacz-procesor Helix P sześć Ultimate od Audiotec-Fischer, czyli jeden z najlepszych wzmacniaczy procesorów na rynku dostępnych. Według Niemców oceniony jako najlepszy sprzęt. Jeżeli chodzi o jakość, moc i wszystkie inne parametry, dostał E I S E za najlepsze tego typu urządzenie na rynku. Ma to strasznie dużo mocy, ten sprzęcik, bo w dwóch ohmach ma nawet dwieście osiemdziesiąt pięć watów na kanał. Do tego dajemy dwucewkowy subwoofer dwa razy po dwa ohmy też od Helixa K dziesięć W, który nam idealnie wykorzysta moc tego wzmacniacza. Na drzwi przednie, jak już pokazywaliśmy, mamy system Alpiny na dwudziestocentymetrowych głośnikach z takimi pięknymi wykończeniami w słupkach. Ale to nie tylko wykończenia, bo spójrzcie chociażby na ten tweeter, jak on wygląda. Jest to świetnie wykonany głośnik wysokotonowy do tego zestawu Alpine. Dwudziestka w drzwiach, już pokazuję. Dwudziestka w drzwiach to też kawał głośnika z gigantycznym układem magnetycznym i będzie grało to tym, pod tym naszym P sześć wyśmienicie. Drzwi zrobione na Dynamacie, wyklejone Dynalinerem. Na koniec tutaj pod tym fotelem zamontujemy w specjalnej, e, zabudowie tego P sześć Ultimate'a, o którym, o którym przed sekundą mówiliśmy. Kable, które przygotowaliśmy, już są tu położone. Wiązki, jak widać, poukładane zgodnie z fabrycznymi. Tutaj sobie idzie, idą jedne i drugie kabelki, wchodzą pod ten fotel. Spod tamtego fotela weźmiemy zasilanie, bo tam jest akumulator. No i co? I będziemy powolutku skręcać to auto. Zapomniałem o subwooferze. Subwoofer będzie, ten będzie oczywiście zdemontowany, w jego miejsce wcześniej pokazany Helix K dziesięć W opcji dwa razy dwa, aby maksymalnie wykorzystać potencjał wzmacniacza P sześć Ultimate. Tak oto będzie wyglądał ten oto multivan. Także zabieramy się do składania.